Witam z boxingnewspl, Roman Szymański przed Fight Exclusive Night 8 Summer Edition, witam.
Witam serdecznie wszystkich.
Jesteśmy właśnie po konferencji, po ważeniu. Powiedz mi, jaka jest twoja reakcja na to, że Paweł Kiełek, twój rywal, nie zrobił wagi?
Moja reakcja, no było trochę tutaj dyskusji na ten temat. Moja reakcja jest taka, ja się przygotowałem do tej walki najlepiej jak potrafiłem i generalnie czy by on zrobił tą wagę, czy tego kilograma nie zrobił, no to i tak się zgodziłem wziąć tą walkę. To tylko świadczy o jego jakby z jego strony o, nie wiem, małym profesjonalizmie, czy o czymś innym, o jego sztabie szkoleniowym, jak to wyszło. To jest na tyle profesjonalna gala, telewizja, Polsat otwarty, generalnie nie powinna taka rzecz mieć miejsca. Zdecydowaliśmy się, żeby wziąć tą walkę i pokazać po prostu to, na co się przygotowaliśmy.
A powiedz, gdzie przebiegły twoje przygotowania i jak ogólnie poszło?
Ogólnie przygotowania w Poznaniu, w klubie, w Linke Gold Teamie i w Pankrationie, w moich dwóch klubach, jakby w których się szkolę. No i jeżeli chodzi o sparingi, to wyjazdy na obóz Gold Teamu letni, gdzie tam mocne, mocne sparingi. No i to tyle.
No, powiedz mi, czy oprócz Fenu odzywały się do ciebie jakieś inne federacje z Polski, Europy bądź ze świata?
Tak, jeszcze zanim podpisałem jakby kontrakt z Fenem, to były jakieś inne propozycje, ale jakby Fen wydał się najkorzystniejszy.
Czy uważasz, że Paweł Kiełek jest to dla ciebie najcięższy rywal w dotychczasowej karierze?
Czy najcięższy? Nie mi to określać, czy on jest najcięższy. Ja do każdego rywala przygotowuję się najlepiej jak potrafię. Tutaj przygotowałem się jeszcze mocniej niż do poprzedniej walki. Poprzedni moi zawodnicy byli równie mocni. Paweł Kiełek jest na pewno bardzo mocnym zawodnikiem, sam ranking o tym świadczy. 10. miejsce to nie jest takie nic, to się z niczego nie bierze. I za to go szanuję, ale generalnie nie wiem, jakoś nie odczuwam tego.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment, ten czas.
No to co, zaczynając tak, może od sponsorów. Chciałbym podziękować moim sponsorom, czyli Extreme Hobby, Harley Davidson, Poznań, tutaj Hotel Złoty Róg w Kostrzynie, firma, co tam jeszcze było? Aha, Visa, Fabryka Mebli. No i to tyle w sumie, jeżeli chodzi o sponsorów. Chciałbym też podziękować przede wszystkim mojemu klubowi, wszystkim trenerom, kolegom z klubu, którzy się przyczynili do sparingów, do tego, żebym się przygotował do tej walki i to, żeby wyszło jak najlepiej. Rodzinie, wszystkim, którzy trzymają kciuki, którzy tutaj z Poznania, spod Poznania przyjadą mi kibicować. Mojej dziewczynie, która mnie wspiera, trzymała moją dietę taką, żeby była waga w limicie, a nie kilogram więcej. Za to, że mnie wspiera, bardzo dziękuję i wszystkim, o których zapomniałem.
Okej, dzięki i powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo.